Cześć!
Hej, witajcie.
Dzisiaj zrobimy test energetyków.
I będziemy odgadywać, który jest który.
Zapraszamy. Okej, to zaczynamy od pierwszego.
Ruszamy od pierwszego.
I widzimy, że to już ma kompletnie inny kolor od reszty.
Zupełnie ciemniejsze.
Taki ciemniejszy. No, w ogóle wygląda jak piwo.
Kolor.
Wszystkie kolory są inne i wszystkie mają inną zawartość bąblów.
No jakby bardzo są bardzo różne.
No tak, no ale to od razu widać, to wygląda jak mocz.
<laughs>
Zapach słodko-landrynkowy.
No, no.
Coś takie bardzo słodkie, bardzo słodki zapach ma. No to co? No to po kielonie.
Pluśnij.
Nawet po zapachu czuć, że to takie słodkie będzie.
Oh fuck.
Bardzo słodkie.
To jest na maksa słodkie.
Słodka orężatka.
O, tak, masz rację, takie słodkie to było. Jest.
Łoch, ale ulep.
Takie chyba najtańsze.
Nie wiem, jak to może pobudzać.
Ale ile tam musi być cukru, no nie?
Bardzo. Od samego cukru można się pobudzić.
W sensie, ja...
<laughs>
Wiesz.
Brakuje tutaj jednej rzeczy. Brakuje tutaj chmielu w tym.
Umówmy się, jedna rzecz.
Naprawdę.
Wszystkie energetyki są niezdrowe i ogólnie rzecz biorąc niesmaczne, ale tak, ten jest na maksa słodki.
Ale ten jest bardzo, bo... Nie.
Ale ogólnie to było dobre. Znaczy, mi smakowało, bo to jest słodkie i ja lubię takie orężady i w ogóle. Ale no to jakby się codziennie to piło, to myślę, że tak... No, zobaczymy.
Powoli zaczynam być pobudzony.
Jezu, jakie to jest słodkie, oh fuck.
Naprawdę. No ja więcej tego nie chcę, bo jest bardzo słodkie.
Too much.
Ja mam swój typ, ale to może typy na końcu.
Mhm.
Mam swój typ, ale powiemy to na końcu.
Ja nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia, jaki to energetyk, bo ja nie znam energetyków.
Znaczy, ja myślę, że może to być Monster, szczerze mówiąc. Mam takie przeczucie, że może to być Monster.
Monster. Mi się wydaje, że to jest Monster.
To jest Monster na...
No tak 90%.
Kurde, chociaż to może być Black, no. Na pewno nie jest to Red Bull, nie?
Nie, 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 nie. To nie jest Black.
Dobra, to jest Monster.
Nie.
Teraz kolejny, czyli...
Ja nie będę pił do końca, bo jestem po kawie, to...
Dawaj, zobacz, jak będzie fajnie. Dawaj, zróbmy coś fajnego. Dawaj, dawaj, pij.
Dobra, no spróbujemy kolejny.
Nie.
No nie namawiam do złego, ale nie wypijesz.
Chcesz, żebym umarł?
Jaśniejszy.
On ma mniej słodki zapach.
Mniej zapach mniej taki.
Taki normalniejszy, kurczę.
Mniej landrynkowy zapach.
No.
O, ten już pachnie dużo, dużo słabiej, mniej intensywnie pachnie ten.
Ten będzie lepszy, mniej słodszy.
Tak, i ma więcej bombli.
Nie za dużo cukru. Jest spoko.
Nie, no jest jak nie za dużo cukru, no jest...
Nie, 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 nie jest tam dużo cukru.
No nie jest tak słodkie jak to, ale i tak jest słodkie na maksa.
Trzymaj. Nie.
I jest mniej słodszy.
I ogólnie jest mniej słodszy. Jest lepszy. Nie jest tak, jest też słodki, ale nie jest aż tak słodki jak tamten, bo ja nie byłam w stanie wypić, chociaż lubię słodkie rzeczy.
Ma bardziej taki złoty kolor w porównaniu z tym. To jest pomarańczowe.
Tak.
Nie no, ten mi chyba lepiej, bardziej smakuje, bo nie jest aż taki słodki.
Że
To jest... O! Jest po prostu taka moc.
Ja bym wzięła...
Wstępuje we mnie powoli energia już.
Zaczyna wstępować.
Dla mnie jeszcze nie, ale ja ustawiam, że to jest Red Bull.
Dobra, ja już też chyba co podejrzewam. No ostatni to chyba wiemy, co to będzie, skoro podejrzewaliśmy tamte.
Wydaje mi się, że to jest Red Bull. Tak, takie, dosyć taki dobry smak.
Czekaj, spróbujmy.
Może to Monster?
Czyli to był Monster Red Bull na razie, tak.
To Red Bull. Na razie. Zobaczymy jeszcze trzeci.
Będziemy za chwilę będziemy decydować.
Dobra.
Bierzemy trzeci.
To ma jakiś taki dziwny zapach, czujesz to?
I ten ma znowu słodszy zapach.
Tak, ale ten w ogóle ma taki dziwny zapach.
Słodki, taki słodziutki dosyć.
Słodki? Ja wyczuwam jakieś takie sztuczne coś.
No słodki.
Najmniej przyjemny.
No, takim chemią taką.
No ale to wszystko jest sztuczne.
No dobra, no wszystko jest, ale tutaj wyczuwam to jakiś płyn do czyszczenia opon.
Umówmy się.
Ja się czuję, jakbym piła denaturat jakiś po prostu przez ten zapach.
To jest jakiś taki już bardzo dziwny.
To jest takie chemiczne full, bo ogólnie no wszystkie są chemiczne, a ten to w ogóle jakiś taki...
No taki dziwny, dziwny ten smak.
Ja teraz nie wiem. Zmieszałem się.
Wiesz co?
Energii mam.
Ja bym obstawiała, że to jest Black.
Dobra.
Albo nie, w sumie nie wiem. Ja bardziej mieszam się pomiędzy tymi dwoma.
No właśnie. A ja się między tym a tym mieszam.
Nie wiem, co to jest, ale energii już dostałem bardzo dużo.
Jezus Maria.
Monster, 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 czyli Tiger, w sensie Black.
Monster. Dokładnie. Black, tak, dokładnie.
Black.
I Red Bull.
No ale, no albo na odwrót, albo na odwrót.
Albo na odwrót.
I tutaj nie jesteśmy pewni.
No Monster, Red Bull i Black.
No, tak.
Ja bym obstawiała, że to jest Monster, to na pewno Red Bull, a to Black. A ty?
Tak samo się zgadzam, gram jak totolotka, tak jak wiecie. Tak samo obstawiam.
Bo nie pił. Kurde, no serio?
Czyli trafiłem trójkę. Trójkę trafiłem.
<laughs> Nie no, serio nie wiedziałam, że Black jest aż taki dobry, więc myślę...
<laughs>
Cicho, nie szalej z tym, ja to mówię. Ja to robię przemowę. To ma być poważne, to jest poważny test.
Jestem bardzo poważny, ale jestem naładowany.
Ja chcę się wypowiedzieć. Według mnie najlepszy jest Black.
Nastia, zastanawiałem się, mówiłem, może nie, może to jednak jest Black. Ale ty mówiłaś, nie, Ben, zaufaj mi, na 100%.
I co?
Ja piję, ja się na tym znam.
Zawiodłam cię, przepraszam. Więcej tak nie będzie.
I od razu chcielibyśmy zrobić dla was ankietę.
Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie tutaj na dole.
A ja zapraszam was do naszego nowego projektu, nazywa się Waćpany, gdzie możecie zobaczyć mój kunszt aktorski. Chociaż próbuję tam przynajmniej aktorzyć.
I też subujcie i lajkujcie. I do zobaczenia.
Hej.